Kłaniam się nisko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy. Piękna pogoda, cieplutko. Krótkie spodeneczki, lubię tak. Koszuleczka i na to bluza. Moja stylówka. Słuchajcie, wszędzie, każdy z Was się spotkał, wszędzie. Na pewno z takim typem człowieka w pracy, czyli z krzykaczem, jakimś takim dziwnym człowiekiem, który na huki bierze ludzi. Szczególnie ja się spotkałem z takimi w piekarni. Charakterystyczny wygląd takiego człowieka to brak zębów, totalne zaniedbanie, no i widać, że za kołnierz nie wylewa. Pracowałem z takimi nieraz. No i co mogę powiedzieć, moi drodzy? No męczyło to mnie, męczyło to mnie. I najczęściej to są tacy majstry, którzy wiecznie będą cię poprawiać. Pomimo, że miałem tyle, tutaj też z takimi pracowałem, pomimo, że mam wiele doświadczenia, robię swoją robotę dobrze, nieważne ile będziesz z nim pracował, to on będzie cię poprawiał. To on będzie cię poprawiał, będzie, kurczę, że on jest lepszy, dar się, szczególnie na młodych pracowników, młodych ludzi. Pokazywał dar, krzyczał. No i najczęściej nikt z nim nic nie robi, no bo jest jakiś dziwny, każdy boi się zagadać, podejść. No w Anglii masa takich ludzi przyjeżdżała. Nie wiem. Nie wiem, jak ich opisać. Tych, tych wariatów. Ale najlepszy sposób, wiecie, jaki na nich jest? Ostatnio w mojej pracy, nie w tej, co teraz pracuję, był taki człowiek, szarpał się tam z kimś, dostawał warningi, czyli ostrzeżenia, nic to nie pomagało. No i co się stało? No ludzie zaczęli go trakta- traktować tak, jak on traktuje ich. No i kurczę, nagle zmiękł, yy, powiedział, że co się dzieje, dlaczego ludzie go tak traktują, dlaczego go tak traktują, no co? Jak traktowałeś tak ludzi, to ludzie tak ciebie traktują. Mi się pytał, JaReK, co jest z tobą? Byłeś taki miły, a już nie jesteś. Mówię, słuchaj chłopie, nie jestem miły, bo ty jesteś miły dla ludzi. To jak mam być miły dla ciebie? Powiedz mi. Jak mam być miły? Słuchajcie, to się gorąco robi. Robi się gorąco. Wręcz ciepło. Czekajcie, mało laty na rowerze przejadą. Wręcz ciepło. Lato przyszło. Trochę za szybko, ale jak ja to mówiłem, będzie takie pierdzielnięcie, że od razu będzie ciepło.
No i wszyscy zaczęli go traktować tak jak on innych. No i co zrobił? Zwolnił się. Zwolnił się. Wielce oburzony, no. Tacy ludzie naj-, najczęściej są zaburzeni, powtórzę, krzykacze. Poprawiają cię na każdym kroku. Położysz chleb tak, to on położy go tak. Bo myślisz, że tak jest dobrze, ale nie jest dobrze. Położysz tak chleb, to on położy tak. Albo ty położysz tak, to on tak położy. Musi cię poprawić. Bo jakbyś się nie poprawił, to by był chory. No i wprowadza atmosferę w robocie taką naprawdę ciężką. Jak przychodził do stołu pracować z nami, no to nagle gadka się urywała, ludzie przestawali rozmawiać. Koleś, koleś narobił chleb, koleś narobił chleb, yy, zaczął, zaczął wrzucać tymi chlebami, że źle narobiony, że kurczę, że naprawdę tragedia. Dobra, przejdziemy przez drugą stronę ulicy, żeby nas coś nie potrąciło, pójdziemy sobie w tamtą stronę. No mówię, każdego przedrzeźniać, poprawiać, albo pójdziemy sobie tam. Przedrzeźniać, poprawiać. Wiecie jak to jest, nie? Taki jeszcze, taki, jak to opisać takiego człowieka? Brakuje mi słów, moi drodzy. Brakuje mi słów. Trzeba mu się zatrzymać, pomyśleć. Ale słoneczko pali. Boże. Że atmosfera... Sorry, tak się zawiesiłem, musiałem trochę pomyśleć, jak takiego człowieka opisać. No trudny po prostu, trudny. Trudny, no i co? Zwolnił się, poszedł do innej piekarni. Słyszałem, że popracował trach-, trochę i znowu go wypierdzielili. Zobaczcie, jak zasuwa kobita na rowerku. Widzieliście? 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 No i naprawdę ciężko się z takimi osobami pracuje, pomimo też dla kobiet są niemili. Ale dziwne, że pomimo zgłaszania do jakiegoś tam H R-u, gdzieś tam, no to te osoby są trzymane, bo co? Brakuje piekarzy, nie? Brakuje takich wykwalifikowanych osób do pracy i one pracują, te osoby. U mnie tak samo, druga zmiana, Boże, druga zmiana. Widzę to, tych ludzi, to masakra. Jest jeden, y, krzyczy na wszystkich, ustawia ich. Po angielsku nie umie nic ani słowa, może coś tam parę się nauczył słów, żeby, żeby, żeby sterować ludźmi, nie?
Podszedł do mnie, stoję przy maszynie, smażę pączki, o, to co lubicie. Podszedł do mnie gościu i mówi, że a cześć, nie wiedzieliśmy się, mam na imię tak i tak. No i mówi, że pracował w Miami, pracował w Chicago, ogólnie w Stanach Zjednoczonych i krzyczy na niego tam, że ma, że ma do stołu. Ja mówię, hola hola, mówię, przepraszam cię kolego, rozmawiamy, no kurde, daj spokój. Trzy minuty cię zbawi? No już nie zrozumiał mi, o co mi chodzi, przyszedł i sorry, sorry. Wiecie, takie kurwa orangutany. Ja pierdzielę, nie? Takie granatem od pługa oderwane, nie? Mogę to z czystym sumieniem tak powiedzieć, bo tak oni wyglądają, tak się poruszają i tak się zwracają do ludzi. Bez szacunku. A ja zawsze w pracy, tak jak i byłem w wojsku, to fala, ta pseudo, te gnębienie, to ja zawsze broniłem. Broniłem, moi drodzy, jak mogłem tych młodszych żołnierzy, jak już byłem starszy. Bo jak jesteś młody, to nic nie możesz zrobić, naprawdę. Może ci się wydawać, że możesz zrobić, ale nie zrobisz nic. Ja byłem starszy, już tam jakieś coś tam miałem, że mogłem, yy, mogłem, mój drogi widzu, jakąś tam władzę miałem. Chociaż to nie jest porównanie w ogóle tej fali kiedyś, a tej co ja byłem w wojsku. Ja byłem w wojsku w dwa tysiące trzecim roku, no ale było coś tam, nie? To zawsze starałem się tych żołnierzy z mojego rocznika rozmawiać z nim, żeby tak nie traktowali drugich osób. Bo kurde, naprawdę takie głupoty wymyślali, co niektórzy byli takimi naprawdę, nie powiedzieć z wyrolami, ale bardzo okrutni byli, nie? Ja to jakoś przetrwałem. Nie mówię, że ktoś tam mnie gnębił, znałem swoje miejsce w szeregu. No i było okej, były jakieś tam jaja. No ale też było parę, paru debili, których trzeba było unikać, nie? No naprawdę, jak ci się wydaje, o, ja to bym się postawił. No nie postawiłbyś się, nic, nie zro-, nic, nic byś nie zrobił. To i tak to wygląda w pracy. W pracy co niektórzy jak tutaj przyjadą, to myślą, że są, kurcze, naprawdę, nie wiadomo gdzie. Gdzieś na podwórku, gdzieś w wojsku. A niektórzy się boją o pracę, stracić pracę, bo teraz o pracę jest ciężko. W miarę płatną, w miarę normalną jest ciężko. No jak nie umiesz się odezwać, jak nie umiesz się odezwać, to będziesz po prostu, no popychadłem, no. Ja tam w robocie się nie daję, jak i nigdzie się nie daję. No i pracuję. Menadżera naprawdę mam spoko. Ekipa spoko. Ze mną pracuje Polak, Konrad, pozdrawiam. No i luz jest, no. Każdy wie, co ma robić. Nie ma jakiegoś popychania ludzi, jakiegoś, jakiegoś takiego, jak to się nazywa, mobbingu. Normalnie pracujemy. A przyjdzie taki cham i on myśli, że zastraszy wszystkich. Jest masterem. To jest syndrom master. Już powtórzę.
Poznasz takiego bez zębów najczęściej, mądrzący się, co to nie on, gdzie on nie był, co to zrobił, a łazi szczerbaty. No ludzie kochani, no wygląda to jak wygląda, no. Oj, pełno krakersów dzisiaj biegających. Mówię wam. Jesteśmy na Harlesden, więc się nie dziwię, że takie akcje mają miejsce. Tutaj możecie widzieć. Ostatnio temu chłopu kupowałem kanapki, bo mi się go żal zrobiło. Okłamał mnie, że nic, nic nie zażywa, ale jednak zażywa. Więc tak to jest, moi drodzy. O pracy dzisiaj takie było. Nie daj ta się w robotach, nie daj ta. JaReK, ty wieśniaku, nie dajcie się w pracach, moi drodzy. Walczcie o swoje. Bądźcie mili dla drugiego człowieka, szanujcie. Ale jak ktoś was nie szanuje, to się stawiajcie. Stawiajcie się grubo i nie bójcie się niczego. Ja tam, kurczę, zawsze, zawsze stawiałem się, stawiałem się, czy był większy ode mnie, wyższy ode mnie. Zawsze się stawiałem. I nic się nigdy nie działo. Zawsze dawali mi spokój i sobie pracowałem, bo jak sobie pozwolisz wejść na głowę i zauważą jedno, tak zauważ... że to powiedziałem. Zauważyłem jedną rzecz, że jak jesteś dobry, to będą cię wykorzystywać, na głowę ci wejdą. Bądź po prostu miły, rób swoją robotę, ale nie bądź też za dobry, mój drogi widzu. Ja lecę do poziomeczki. Jak zwykle też krótki spacerek. Też byłem dzisiaj w pracy. Do dwunastej pracowałem, od szóstej. Jest jakiś zastój, nie ma roboty. Ale czasami tak bywa w tych miesiącach, na przykład kwiecień, maj. Ja tam nie muszę po osiem godzin zapierdzielać, mi tam wystarczy z trzydzieści w tygodniu. Jestem zadowolona, resztę sobie jakoś tam zarobię. Moi drodzy, mam nadzieję, że... O, jakaś pizzeria nowa. Spot the Wing, czy już była? Nie mam pojęcia. Moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, o co mi chodziło. Nie dajcie się w robotach, bo kurczę, naprawdę nie warto, nie warto tracić nerwów. Życie jest ciężkie. To jeszcze co, do roboty pójdziesz tam do pracy. Do pracy pójdziesz i będziesz się denerwował z jakimiś debilami. Nie, stawiaj się i tyle. Subskrybuj, zostaw ślad po sobie w postaci komentarza. Zostaw łapkę w górę. Trzymaj się i czekaj, do, czekaj za następnym gniotem. Na razie, cześć.